Witam Państwa serdecznie. Sprawa dnia, dziewiętnastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, proszę Państwa, mam przygotowane do omówienia dla Państwa z wielu spraw, które weszły dzisiaj do nas do obsługi, dwie sprawy i będę chciał poruszyć jako trzecią sprawę, którą zaanonsowałem, zapowiedziałem Państwu kilka dni temu. Sprawa dotyczyła spalonych dwóch szop, szkoda całkowita i nadpalony kawałek domu. Mamy już kolejne informacje do całości, do pełnych, pełnego obrazu tej sprawy i będę chciał je dzisiaj Państwu przedstawić. Ale zaczniemy od sprawy pierwszej. Sprawa, tytuł tej sprawy nazwałem sobie Czas technologiczny naprawy auta. Proszę Państwa, to jest bardzo ciekawy wątek. Często trafiają do nas te sprawy. E, powiem Państwu, z czym to się wiąże i gdzie jest tutaj kwestia sporna pomiędzy klientami, wypożyczalniami, a towarzystwami ubezpieczeniowymi. E, ale kilka faktów. Odezwał się do nas klient z Kamiennej Góry. Pan jest taksówkarzem na tamtejszym rynku. E, ma Volkswagena Szarana i tym Volkswagenem wykonuje zalegalizowaną, legalną usługę e, taksi dla miejscowego klienta, dla miejscowego rynku. Miał kolizję właśnie tym autem. Domyślacie się Państwo, że żeby wykonywać usługę e, taksi, posi-, musicie posiadać auto oraz specjalny zegar, specjalne urządzenie, które przewożone jest w aucie, podłączone, ono jest zintegrowane właśnie z tym autem. No i w ten sposób jest zalegalizowana usługa. Możecie w sposób legalny wykonywać usługę taksówkarską. Jeżeli jest zepsuty to właśnie auto, jest uszkodzone, tak jak u tego klienta jest po kolizji, to klient nie może wykonywać swojej usługi i ma utratę dochodu. I w tej kwestii wystąpiły dwie, a w zasadzie trzy kwestie sporne. Klient po kolizji e, wykonał telefon do towarzystwa, zgłosił szkodę i poprosił towarzystwo o auto zastępcze, bo wiadomo, że to auto służy mu do pracy zarobkowej, ale też do życia prywatnego, codziennego. Poprosił towarzystwo o auto zastępcze. Towarzystwo powiedziało, w tym przypadku było to towarzystwo, już tutaj sprawdzam, próbuję znaleźć, ale chyba nie zapisałem sobie, jakie to było towarzystwo. Dobra, to zostawmy ten wątek. I poprosił towarzystwo ubezpieczeniowe o auto zastępcze. Wiecie Państwo, że jeżeli on jest poszkodowany w sprawie, należy mu się takie auto zastępcze. Usłyszał w towarzystwie, że nie mają takiego auto, które by spełniało jego, jego oczekiwania. Proszę, aby klient wynajął sobie gdzieś prywatnie.
Dostał klient taką zgodę, poszedł do jednej z wypożyczalni na rynku i wypożyczył takie auto. Nie wiedział, że może to być wypożyczenie bezgotówkowe. Nic nie powiedział, no to wypożyczalnia skasowała go jak za wynajem komercyjny, za określoną stawkę za dobę, informując go, zresztą takie miał też zapowie- tak miał zapowiedziane z towarzystwa, że ma sobie wynająć na rynku, nawet w komercyjnym najmie, zapłacić, wziąć fakturę, złożyć do towarzystwa, zostaje mu to zwrócone. No i tak też klient zrobił. Poszedł, wynajął auto, zapłacił za ten najem, po zakończeniu najmu oddał auto i myślał, że wszystko jest ok. Żeby jeszcze dopełnić wszystkich formalności i informacji dla Państwa, to w Świdnicy oddał to do salonu, do renomowanego zakładu naprawczego, przy salonie, który, który ten zakład naprawczy istniał, i tam zostało mu auto naprawione. Sam czas naprawy to było dwadzieścia jeden dni. Oczywiście plus ten czas, kiedy klient czekał na rzeczoznawcę, plus kiedy zgłosił, no uzbierało się ponad trzydzieści pięć dni. Wchodzi ta kwestia sporna, z tego co klient nam powiedział, dotyczy tych dwudziestu jeden dni. No i teraz po całym okresie klient zwrócił się do towarzystwa z fakturą oraz z roszczeniem o utratę dochodu. Co się okazało, że towarzystwo ubezpieczeniowe wypłaciło klientowi nie za dwadzieścia jeden dni, tylko za osiem i za tyle samo dni wypłaciło za utratę dochodu. Jaka była argumentacja towarzystwa i jaka jest tutaj sporna kwestia? No sporna kwestia jest taka, że klient dostał informację od towarzystwa, że może wynająć sobie auto prywatnie na rynku. Stawka została zatwierdzona, wszystko było ok, klient poszedł do wypożyczalni, wynajął, zapłacił za fakturę, a potem się okazuje, że jednak nie do końca wszystkie informacje chyba zostały klientowi przekazane, dlatego że towarzystwo ubezpieczeniowe powiedziało, że nie wypłaci za cały okres najmu, dlatego że uważają, że auto było zbyt długo naprawiane i oddadzą tylko za osiem dni. I zostało to nazwane tak zwanym czasem technologicznym naprawy. No i powiem Państwu, gdzie jest tutaj kwestia sporna i dlaczego bardzo wiele spraw tego typu dostanie, dostajemy. Towarzystwa ubezpieczeniowe za najem, i tutaj jest duży spór pomiędzy towarzystwami ubezpieczeniowymi i indywidualnymi klientami raz, ale po drugie między wypożyczalniami, które też się zwracają do nas właśnie, abyśmy reprezentowali je na etapie sądowym, abyśmy zajęli się, interweniowali w tych sprawach, bo towarzystwa ubezpieczeniowe bardzo sprytnie ograniczają tutaj swoje koszty związane z wypłatą odszkodowania właśnie za najem. A co robią? Wypłacają klientom za tak zwany czas technologiczny. Skąd to się bierze i co to jest? Wyobraźcie sobie Państwo, że przyjeżdża do Was po kolizji rzeczoznawca, robi kosztorys i na tym kosztorysie wylicza, że żeby naprawić tą szkodę, tak jak w przypadku tego klienta w Volkswagenie Sharanie, to wystarczy według czasu technologicznego, który zakłada, że mamy już części do dyspozycji i na samą naprawę, jeżeli wszystko się ułoży idealnie, potrzeba, no właśnie, wyliczyło tutaj towarzystwo i rzeczoznawca, że potrzeba osiem dni. Proszę Państwa, czas technologiczny, jak często pytają mnie klienci w tym przypadku, mówią: Panie Adamie, ale co to jest ten czas technologiczny i jak to jest możliwe, że jest taka rozbieżność pomiędzy warsztatem, który, z którym byłem w zasadzie cały czas w kontakcie i ten warsztat mówił, że nie ma jakiejś opieszałości, po prostu zamówili części, pewna, po, po rozebraniu auta brakowało im jeszcze pewnych elementów, to domówili, potem musieli oczekiwać, aż ta część przyjdzie, no to wszystko realnie trwa. Nie było to ponadnormatywne wydłużenie czasu naprawy. Proszę Państwa, ja się śmieję i zawsze porównuję to tak, że czas technologiczny to według towarzystw wygląda to tak, jak to byłoby w formule pierwszej, w pit stopie, podjeżdżacie, zjeżdżacie z Państwo z okrążenia autem formuły pierwszej, wjeżdżacie do warsztatu, w warsztacie czekają tylko mechanicy na Was, nie ma żadnej kolejki, nie ma obsuwy czasowej, nie może się popsuć podnośnik, albo nie może wejść ktoś w kolejkę, od razu wjeżdżacie pierwsi na podnośnik. Wszystkie części oczywiście zamienne do całego auta są na półce, każdy nawet drobny element. No i start rozpoczyna się naprawa. Bez żadnych, nie bierzemy tutaj pod uwagę żadnych jakichś warunków szczególnych, że coś po drodze może się nie udać. Czyli niezwiązane, nie jest to związane, nie ma tutaj odniesienia do czasu realnego. A czas dwudziestu jeden dni naprawy właśnie w tym warsztacie to jest czas realny, potrzebny do naprawy. Czy w tym przypadku klient zawinił? Nie. On był poszkodowany w tym wypadku, wstawił do warsztatu. Warsztat w dobrej wierze i nieopieszale wykonał tą naprawę. I klient w tej chwili jest do tyłu. Klient zapłacił za fakturę kilka tysięcy złotych, dostał zwrot pomniejszony o, yy, o te kilkanaście dni i tu jest stratny. Strata klienta, drodzy Państwo, z tego co klient mówi, łącznie z utratą dochodu to jest pięć tysięcy złotych. I klient mówi, dlaczego ja nie, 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 nie dostałem za to pieniędzy, skoro towarzystwo i ktoś na infolinii powiedział, że tak, może Pan to auto wynająć, my na pewno za to zapłacimy.
Powiem Państwu jedną rzecz, że na pewno klient zrobił błąd o tyle, że nie poszukał wypożyczalni. Ja mówiłem w ostatnim filmie, nagrałem dla Państwa taki materiał dotyczący procesu likwidacji szkody i tam przy aucie zastępczym posłuchajcie Państwo, ci, którzy są zainteresowani i którzy wzbudziłem tym właśnie omówieniem tego przypadku niepewność u Was. To czy wynajmować auto, czy nie? No tak, wynajmować, ale to idźcie do profesjonalnej wypożyczalni, tak powinien zrobić ten klient, wynająć auto bezgotówkowo, a odpowiedzialność za spór z towarzystwem albo dowiedzenie się w towarzystwie, co, jak to wygląda i tak dalej, przerzucić na tą wypożyczalnię. To powinien ten klient zrobić. Wtedy na pewno na nim nie spoczywałaby ta odpowiedzialność i to ryzyko za niewypłacone odszkodowanie. No i w tej chwili klient będzie musiał oczekiwać, interweniujemy w jego sprawie, prowadzimy wywiad z klientem, wystąpimy do towarzystwa o pełne akta szkody i oddamy to do profesjonalnej kancelarii. Myślę, że jesteśmy w stanie pomóc klientowi, ale niestety klient będzie musiał oczekiwać. To sprawa pierwsza. Nauczka z tego jest jaka? Zwrócić się do profesjonalnej wypożyczalni, wziąć auto bezgotówkowo, nie narażać się na żadne ryzyko, to ryzyko przerzucić na profesjonalne firmy. Dobra, sprawa druga. Toyota rav cztery. Proszę Państwa, zwrócił się do nas klient, który niecały rok temu kupił Toyota rav cztery z bardzo niskim przebiegiem, bo przebieg tego auta to jest około siedemdziesiąt, chyba klient mówił dwa czy siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów, w bardzo dobrym stanie. Super auto. Klient twierdzi, że tym autem mógłby wiele, wiele lat jeździć, bardzo zadbane auto. Czyli model dobry z niskim przebiegiem. Klient miał kolizję, czyli wypadek nie z jego winy, kolizja nie z jego winy. Co się dzieje? Klient woła pomoc drogową, ta przyjeżdża i klient stwierdza, że nie chce, bo nie ma takiego warsztatu jakiegoś zaprzyjaźnionego. Prosi, aby we Wrocławiu do Długołęki, do Toyoty zawieźć to auto. Wiozą do Toyoty, zgłaszają szkodę do towarzystwa, przyjeżdża rzeczoznawca, robi oględziny auta i wycenia naprawę auta na kwotę, uwaga, trzydzieści dwa tysiące złotych. Ten kosztorys przychodzi do towarzystwa, do, przepraszam, do salonu, salon go ogląda i mówi, no nie, proszę pana, my w tej cenie panu auta nie naprawimy, my możemy zrobić alternatywny kosztorys, wstępny taki zrobiliśmy, naprawa auta u nas będzie kosztowała, prawdopodobnie będzie to szkoda całkowita, a jeżeli nie, to bardzo wysoka kwota zbliżona do szkody całkowitej i w zasadzie jest duże ryzyko szkody całkowitej. My panu tego auta nie chcemy naprawiać. Klient mówi, że jest ryzyko szkody całkowitej, no to, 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 to nie dość, że oni nie chcą naprawiać, tą wycenę tak jakoś dziwnie chcą, nie chcieli mu dać. Myślę, że już czują, że będzie szkoda całkowita.
czyli, czyli nie chcą się w ogóle za to zabierać, widzą, jaka jest cena części, cena robocizny i tak dalej. Tym bardziej wiemy, że w salonach, w A S O, w oryginalnych warsztatach ceny za roboczo godziny opiewają w granicach dwieście pięćdziesiąt, dwieście siedemdziesiąt do trzystu złotych, pomiędzy dwieście a trzysta złotych, czyli jeżeli policzą swoje robocze godziny i zakres uszkodzeń, no to przypuszczają, że jest to szkoda całkowita. No i co jest ciekawego? Kosztorys na trzydzieści dwa tysiące złotych, czyli klient mówi, kurczę, jeżeli ci wyceniają mi na szkodę całkowitą, ja mam trzydzieści dwa, to co ja mam z tym zrobić? Wysłał kosztorys do jakiegoś rzeczoznawcy, którego polecił mu znajomy. Rzeczoznawca wykonał mu kosztorys i twierdzi, że w tym kosztorysie kwota jest, zapisałem się sobie, sześćdziesiąt tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych, czyli dwukrotnie wyższa niż to, co wykonało towarzystwo. No i klient, powiem Państwu, zgłupiał. Mówi tak, A S O, czyli Toyota, mówi, że jest szkoda całkowita, towarzystwo mówi, że da mi kwotę tylko trzydzieści dwa tysiące złotych, rzeczoznawca twierdzi, że jest sześćdziesiąt i co ja mam teraz zrobić? No teraz wyciągnąć to auto, zawieźć gdzieś, ale czy ktoś mi to zrobi, gdzie, za jaką kwotę? Klient jest w kropce. Tak jak napisałem sobie, że klient ma po prostu mętlik w głowie i nie wie, co zrobić w tej sytuacji. Zobaczcie Państwo, jakie rozbieżności. A S O twierdzi, że, czyli autoryzowany warsztat, że jest to szkoda całkowita. Towarzystwo wycenia to na trzydzieści tysięcy złotych, jakiś niezależny rzeczoznawca na sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Trzy ekstremalnie odstrzelone kwoty. Klient nie wie, co zrobić ma z autem, chciałby mieć je po prostu bez problemu zrobione. A jeszcze jeden wątek, yy, odzywa się do, do, do klienta, odezwała się wypożyczalnia, z której ma auto, yy, jest to wypożyczalnia z towarzystwa i bardzo mocno go naciska, że będą odbierali auto. Powinien w tempie dużym sobie to auto naprawiać. Dają mu znowu, domyślacie się Państwo, jakiś czas krótki technologiczny i klient jest w stresującej sytuacji, za chwilę nie będzie miał czym jeździć. Sytuacja jest nad wyraz patologiczna i niewłaściwa. Klient zwraca się do nas z interwencją i prośbą o pomoc. I jeszcze jeden wątek. Drodzy Państwo, no, klient jest rolnikiem, wykonuje swoje prace w gospodarstwie i mówi, nawet gdybym chciał i miał się tej, na tej swojej pracy doktoryzować i się nauczyć, to nie mam, drodzy Państwo, na to czasu. Klient jest dużym problemem, prosi nas o interwencję i prosi nas o pomoc. Powiem Państwu, bardzo nieciekawa y, sytuacja, biorąc pod uwagę wszystkie parametry i radość klienta jeszcze sprzed paru miesięcy, y, sytuacja bardzo nieciekawa, będziemy się starali klientowi pomóc. No i przechodzę w tej chwili do sprawy trzeciej, spalone dwie szopy i nadpalony dom. Chcę Państwu zwrócić na bardzo ciekawą rzecz jeszcze uwagę.
Nie będę omawiał całej sprawy, odsyłam Państwa do filmiku, który już nagrałem. Powiem tylko o pewnej rzeczy. Klienci zawarli polisę z P Z U, polisę ubezpieczenia w ramach gospodarstwa rolnego. W ramach tej polisy były ubezpieczone dwie szopy, szopa jeden, szopa dwa, dom i stodoła czy obora. I zobaczcie co, Państwo, co się stało. Na polisie zawieranej w styczniu, w styczniu tego roku towarzystwo wpisało, że wartość szopy numer jeden to jest trzydzieści sześć tysięcy złotych, szopy numer dwa czterdzieści trzy tysiące złotych, dom tam chyba sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. I to klienci dostali bardzo małe pieniądze. My na początku, przyjmując sprawę do interwencji, nie wiedzieliśmy, z czego, co w to wynika, bo klienci też nie mieli żadnych dokumentów, papierów, tylko suchy, suchą informację dostali es em esem, że mają w banku do odebrania kwotę osiem tysięcy trzysta złotych. Powoli nam już się karty wszystkie odkrywają. Wystąpiliśmy do towarzystwa o przysłanie pełnych akt szkody. Tego nie dostaliśmy, ale klient przysłał nam szczątkowe informacje, jakie otrzymał drogą y, y, mailową od towarzystwa. I co się, proszę Państwa, okazuje, zwracam Państwu na to też uwagę. Wykonujcie audyt posiadanych polis i ubezpieczeń. Styczeń tego roku klienci zawierają y, polisę ubezpieczenia w P Z U. Ktoś wpisuje, że wartość odtworzeniowa nowa szopy numer jeden, tej, która jest tutaj szczególnie w tej chwili zjechana cenowo, to jest trzydzieści, zapisałem sobie trzydzieści sześć tysięcy sześćset, drugiej czterdzieści trzy tysiące złotych. I przychodzi teraz w miesiącu wrześniu, czyli dziewięć miesięcy później, rzeczoznawca z towarzystwa robi wycenę i co się, drodzy Państwo, okazuje, że on przyjmuje do wyceny wartości rzeczywistej dzisiaj tej szopy, jedną przyjmuje kwotę OK, czterdzieści trzy tysiące złotych, a w kwocie drugiej nie jest to przez dziewięć miesięcy już trzydzieści sześć tysięcy sześćset, tylko przyjmuje czternaście tysięcy złotych. Czyli, drodzy Państwo, według P Z U w dziewięć miesięcy ta szopa na wartości straciła z trzydziestu sześciu tysięcy sześćset na czternaście tysięcy złotych. W dziewięć miesięcy bardzo duża utrata wartości początkowej szopy. Niezwykle, e, niezwykła inżynieria matematyczna, e, Powszechnego Towarzystwa Ubezpieczeń P Z U. Gratuluję Państwu, świetnie to wyliczyliście. No, drodzy Państwo, sprawa cały czas w obsłudze, będziemy w tej sprawie interweniować, ale zwracam Państwu uwagę, pytajcie, pytajcie, róbcie audyt ubezpieczeniowy posiadanych polis i ubezpieczeń, bo może się okazać, że towarzystwa ubezpieczeniowe będą potrafiły o prawie siedemdziesiąt do sześćdziesięciu procent zdewaluować Wasze majątki w ciągu kilku miesięcy. Nieprawdopodobna rzecz. Rodzi się w mojej głowie wiele podobnych historii, jak towarzystwo ubezpieczeniowe. To jeszcze wrzucę szybko taką jedną historię. Klient ubezpieczył auto, autokasko, ubezpieczenie zrobił w miesiącu bodaj, że to było kwietniu. Cztery miesiące później zwrócił się do nas z prośbą o interwencję. W szkodzie nie z jego winy przyjechało towarzystwo inne, fakt, ale przyjęło wartość bazową pojazdu. Proszę Państwa, po czterech miesiącach z siedemdziesięciu tysięcy auto klienta zdewaluowało się do kwoty pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Towarzystwa ubezpieczeniowe potrafią. Pozdrawiam Państwa serdecznie, dobrego dnia, słyszymy się jutro.